Witajcie kochani w dwudziestym dniu zdrapmasów. Zobaczymy, co tym razem będzie. Jestem ciekawa, czy coś kalendarze jeszcze nam przyniosą, czy nie. Na razie sobie zdrapiemy kalendarze po kolei, potem zobaczymy, co jest w kopercie. A więc tak, dzień dwudziesty. Mamy kożuch, renifer i pierniczek. Także na razie nic tu nie ma, a teraz patrzymy, co my mamy w kalendarzu, w tym w kopercie numer dwadzieścia. Mamy tak, kocham zimę, szczęśliwe linie, yy, żywe pieniądze za dwadzieścia hrywień, yy, gol za euro i Francu-, yy, włoska za euro. No to zaczynamy sobie szybki draping. Dużo tutaj nie ma. I drapiemy dziesięć euro, cztery euro, cztery euro. Jest szansa na cztery euro i jest szansa na dziesięć euro. Zobaczymy, czy coś będzie. Kochani, jest dziesięć euro. Wow, super. Bardzo się cieszę. Mamy dziesięć euro w tej zdrapce. Wow, super, super. Bardzo się cieszę. Yy, no, fajnie, fajnie, fajnie. Podobała mi się ta zdrapeczka, nawet już tam kiedyś coś nam dała, więc mamy znowu w francuskiej zdrapce dziesięć euro, zapisujemy. Bardzo się cieszę. No, tadadam. I teraz tą zdrapeczkę włoską, którą zresztą też lubię. Tutaj fajnie sobie dodajemy, ale zobaczymy, czy coś tym razem będzie. pięć, pięć, dziesięć, dwadzieścia, o, dwadzieścia pięć, o, mamy pięćdziesiąt i dwadzieścia. No niestety trochę brakuje nam, brak-, zabrakło nam piąteczki. No ale co zrobić? Nic na to nie poradzimy. Mogłyśmy wygrać trzy euro, no ale nie wygrywamy, bo brakuje. Widzicie tutaj dziesięć, dziesięć, no czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, no. Dobra, kochani. Zobaczymy, czy co tutaj, tutaj już jest kod. No dobra, było blisko, ale nie ma. Ja i tak już jestem zadowolona. Tutaj tak z-, wycieramy numery i szukamy te numery. pięć, trzy i osiem. I szukamy. cztery, jeden, sześć, dwa, siedem i dziewięć. Także niestety nie ma wygranej. I zabieramy się za polskie zdrapki. Polskich zdrapek jest na pięć złotych. Tutaj mamy Kocham zimę. zero sześć i szesnaście szukamy. Znaczy nie zero sześć, tylko sześć i szesnaście. Mamy piątkę, dwadzieścia pięć, trzynaście, osiem, dwanaście i siedemnaście. No niestety pustaczek. I zabieramy się za szczęśliwe linie. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Jabłuszko. Już myślałam, że we włoskich zdrapkach się nie da wygrać <laughs> dziesięć euro chociażby. Mm, truskawki nie ma. Złoto. Tutaj mamy złoto. Winogrono. Winogrono. Banan. Księżyc. Nie ma. Trefl. Klucz. Nie ma. Ananas. Ananas. Koniec. Cytryna. Nie ma. Serce. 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 Gwiazda. Gwiazda. I tutaj jeszcze jest gwiazdeczka. Pomarańcza. Tutaj mamy aż dwie. Więcej nie ma. Pik. Więcej nie ma. Gruszka. I gruszka. Biedroneczka. Biedroneczka jest tu. Krab. Krab jest tu. Krab jest tu. I krab jest tu. Ok. Sakwa. Sakwa jest tu. Sakwa jest tu. Korona. Korona jest tu. I korona jest tu. Słoń. Słonia nie ma. Wiśnia. Wiśni nie ma. I kwiatuszek. Kwiatuszka nie ma. Także niestety pusto. Pusto. No i dzisiaj też wszystkie zdrapki, że tak powiem, zawiodły, tylko francuska dała nam dziesięć euro. Bardzo się cieszę. Mamy tutaj raz, dwa, dziesiątkę i tutaj mamy dziesiątkę, także super. No szkoda, że nie cztery tysiące, ale dziesięć euro też fajnie. <laughs> Będzie na wymianę, jak pojedziemy do Francji.
A czemu nie? Kochani, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was na dwudziesty pierwszy odcinek. Yy, nagrywam troszkę do przodu ze względu braku czasu i też yy, zdrowie, boję się, że znowu zawiedzie i po prostu nie będę miała siły. Ale, yy, ale myślę, że to też nie ma znaczenia, bo i tak, i tak zdrapeczki już wstawione w kopertę, więc nic tam się nie zmieni. Yy, Wy sobie zapisujcie, kto chce wziąć udział w konkursie, to na pierwszym odcinku są w regulamin, jest regulamin. Oczywiście musicie mieć osiemnaście lat skończone, bo do wygrania będą też zdrapeczki. Także e, zapraszam chętnych. Buziaki. Pa, pa.